Siema wszystkim, jestem QShiba. Dzisiaj widzicie, zagramy sobie w Phasmophobię. Jest ze mną Kiwiwi, przedstaw się.
Siemano.
I w sumie no to zapraszam do oglądania. Dobra, już mamy gierkę. Trochę się boimy z Kiwiwim, to jest Kiwiwi.
Tak, to jestem ja.
I dobra, znajdź kość. My tutaj próbowaliśmy, trzy próby są na odcinek. Dobra, to zaczynaj, ty wybierasz.
Dobra, teraz ja wybieram, no to ja sobie biorę kamerę.
Dobra, ja biorę to.
A co ty bierzesz? Dobra, to ja wezmę sobie może notesik.
Ja biorę... Nie wiem co wziąć. Latarkę biorę.
Dobra, bierzesz latarkę.
To ty mi chyba musisz to.
No to ja wykrywacz biorę.
To ja biorę Spirit Boxa i komplet mamy.
Czekaj, to jeszcze będziemy musieli na pewno się wrócić. Dobra, ja w sumie tam zostawię, wiesz co, notes idę zostawić i wrócę się po wykrywacz odcisków.
To pójdę z tobą, żebyś się nie bał.
<laughs> Dobra, otwieraj. Ale tu jest ciemno. Dobra, weź podejdźmy, połóżmy może tu w tym miejscu. Jakbyś mógł mi...
Patrz to!
Jak to włączyłeś?
F. I teraz to jest wykrywanie kamerą DOT.
Okej, dobra. Jakbyś mógł mi tutaj pomóż? Gdzie?
Gdzie zostawiasz?
Gdzieś rzuciłem to coś. Weź poświeć mi. Tutaj, w tym miejscu.
F musisz klikać.
Bardziej F. Zadziałało?
No gdzie to masz?
Znikło.
<laughs> Ja ci zabrałem.
<laughs>
Dobra.
Dobra, lecę teraz po te wykrywacz tego odcisków.
Gdzie to jest?
Już tam możesz troszeczkę pozwiedzać.
No nie, no ja sam się boję. Proszę cię, nie zostawiaj mnie.
<laughs> Dobra, ja zobacz, może tutaj coś się dzieje. Okej, tutaj widzę chyba, że bateria? Dziwne, dobra.
Patrz to, patrz to.
Mniejsza już to.
Całkowita aktywność.
Co?
Przez chwilę była aktywność. Na poziomie 2.
No.
<clears throat> Dobra.
No dobra, no to idziemy szukać go, no.
No co no.
Ja się zajmę już odciskami. Gdzieś tutaj będą. O, czekajcie, bo tutaj muszę wejść. Czekajcie, tu otworzę to.
Ty masz, pamiętaj, że ty masz to ważne dość dla nas. Wiesz co.
O co ci chodzi? A, no.
Ten wykrywacz.
Dobra, to ej ty, bo ty masz latarkę, musimy się jakoś wymienić.
Latarkę chcesz?
Wiesz co, ja mogę ci oddać tego, ten wykrywacz. I będziesz sobie chodził z wykrywaczem.
Dobra, ale... Aha, dobra. No to ja ci już tu rzucam, trzymaj.
Okej, ja sobie to zabieram. A, bo czekaj, no to latarka musi być z wykrywaczem. Wtedy możesz mieć latarkę założoną i trzymać wykrywacz.
A, no to trzymaj.
Co to jest?
Dobra, to ja mam to.
A ja mam latarkę? Dobra, mam latarkę. I mam to coś.
Dobra.
Teraz będę sobie szukał ducha.
Ja sobie szukam tutaj tych.
Tu go nie ma. Teraz szukasz odcisków.
Odcisków też nie widzę żadnych.
Dobra, dobra. Tu trzeba było posprawdzać.
Jak na razie oczywiście. Czekaj, włączę telewizor.
O, może lepiej nie. W piwnicy jeszcze nie byliśmy.
Może lepiej nie, no.
Przydałoby się przejść. Oczywiście jak zwykle te muszą skrzypić te schody.
No.
Okej, dobra.
Patrz też na podłogę.
Teraz. To ty będziesz widział te rzeczy.
Powiem ci, że jak już będziemy trochę lepsi w to, to musimy kupić dwie latarki, bo ta jednak daje za mało. Ale masz dupkę.
No. To. <laughs>
<laughs> Dobra.
Kości przydałoby się też znaleźć.
No, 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 no.
To zawsze dodatkowy X będzie dla nas. Okej, tu może to jest to. Są jakieś pieski, coś. Dobra, zostawmy to.
Dobra. I co, masz coś?
Nie, nie mam. Tutaj.
Halo, duchu, czy jesteś tu?
To się wytnie, wytnie się, wycinamy.
Halo?
No i dobra. Powiem ci tak, nic nie znalazłem do tej pory.
Halo, duchu, czy ty tu jesteś?
No kurde, nie ma go, ty jeszcze go tam wołasz. Okej, ja może sobie wejdę w te miejsce? Chodź do mnie, sprawdzisz. Chociaż nie, to chyba najpierw, żeby były odciski.
Już idę.
Najpierw chyba musi tego, on się raz tam pojawić.
Tak, tak, tak. Tu jakiś dziwny obraz szopa.
Tak mi się coś wydaje. Mhm.
Dobra, ale co my mamy zrobić, żeby nam się ujawnił?
Tu może być, nie, nie ma. Okej.
Ty chodzisz z tym wykrywaczem?
Chodzę cały czas. Tylko nigdzie nie ma.
Dobrze.
Nigdzie go nie mogę wykryć. Chyba że jeszcze może gdzieś wejdę do piwnicy. Czekaj, to też da się?
A gdzie jesteś?
Da się. Ja jestem w pokoju dziecięcym. I powiem ci, że nic tu nie ma. Jest cisza totalna.
Dobrze.
On lubi stać tak na krawędziach w sensie pokoi. Coś słyszałem. Będzie tutaj gdzieś.
Nie, nie, to ja, to ja.
Tak? O, no dobra. Tutaj też nic nie ma.
Ja patrzę na drzwi.
Jest, jest w piwnicy, w piwnicy. Stoi koło mnie. O.
Halo, duchu, czy ty tu jesteś?
Powiedział coś? Wiesz co, skoro on tutaj jest, ja wyrzucam kamerę.
Halo?
Zabieram to. Jak to włączyłeś?
F.
F?
Tak, F, F. Było 5 kropek?
Nie działa mi F.
Musisz kucnąć i na podłogę.
Uruchom to. To ja nie potrafię. Zaraz zobaczymy, czy gdzieś tu będzie.
Nie mam miejsca, czekaj.
Okej. O! Nie wiem, muszę mieć coś źle zbindowane pewnie. Zawaj go, może gdzieś tu jest. Ja go poszukam w każdym miejscu.
Halo, duchu, czy jesteś tu?
<laughs>
Halo? Halo? Czy jesteś tu przy nas? Where are you?
Jakby coś mi podskoczyło.
Oj, zdjęcie zrobiłem.
<laughs>
Dobra, chodź, pójdziemy do góry. Może jakieś ślady.
Dobra, zabieram to.
No tutaj nie ma.
Wiesz co, ja na razie będę szukał z tym. Jak go znajdę, to spróbuję od razu postawić. Czekaj, a może prawym? F i prawy? Czekaj, ja muszę escape?
A ty miałeś 5 kropek? Miałeś 5 kropek?
Nie, sterowanie.
Nie miałeś 5 kropek tego?
Nie, nie miałem.
Myślałem, że miałeś.
Okej, tutaj nie działa mi, nie wiem czemu.
Ej, czemu ty to wziąłeś?
Co wziąłem?
Tamto zielone?
No tak, tylko że chcę go właśnie położyć.
Aha.
Jak się go... Nie mogę.
No patrz, kucnij, kucnij. Tu uczymy Kiwiwiego.
No.
No pięknie.
O, dobra. No to teraz tak, ja szukam najpierw 5 kropek i później dopiero będę to kładł, żeby zobaczyć, czy go można wykryć tym, nie?
Ej, telewizor nie działa.
To ty mówisz.
Bo chciałem włączyć.
Jak nie działa, to może być problem.
Światło tak samo.
Okej, podejdź już, otwórz drzwi od wyjścia jakby co.
Są otwarte.
Okej. Ty, no nigdzie go tu nie widzę. Ale wiesz co, jak już go raz ujawniliśmy, to on może się nam znowu ujawnić.
To ty tak tu przesz?
No, jestem w tym garażu jak coś. Okej, dobra, tutaj nic nie ma. Dobra, to tutaj też.
A patrzysz tym wykrywaczem też?
Którym?
No tym wiesz, którym.
No ja tym, co ci pika. Od zielonego do czerwonego.
To sprawdzasz?
No ja właśnie szukam tego, ale nie mogę tutaj nikogo znaleźć.
Zejdź do piwnicy, a ja zaczekam.
Tu jest.
<laughs>
<laughs> Dobra, idę. No zobaczę, może coś tam będzie jednak. Bo ja chcę od razu go wykryć, nie? Bo to zawsze nam coś pomoże. Ej, czekaj! Bo już nam się jedna rzecz spełniła.
Jaka?
Bo mieliśmy 5.
Mieliśmy 5?
Ej, jest u mnie, jest u mnie, jest u mnie. Na dwie kropki i teraz tak. C.
Duchu! Duchu, czy ty tu jesteś?
W tym miejscu gdzieś jest.
Czy jesteś tutaj, duchu? Prosimy, odpowiedz nam.
Wykrywa go jakoś, czy nie? Ale nie jest na pełni.
Uga buga, uga buga. Próbujemy wywołać go.
Znikł, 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 znikł.
Dobra.
Uciekaj, uciekaj stąd, bo jak znikł, to jest, może być problem.
Okej. Dobra, biorę to.
Czekaj, odciski, odciski.
Okej, coś takiego. Właśnie nigdzie ich nie ma, nie? Ja może pójdę z tobą. Ale się wystraszyłem, a to była twoja głowa.
Czekaj. <laughs>
Okej, tu też niczego chyba nie ma. Może jakieś kości albo coś tu będzie, ale tego co widzę tutaj nic nie ma.
A w kuchni byłeś?
W kuchni. Gdzie jest kuchnia? A, dobra, już wiem, gdzie jest kuchnia. Idę zobaczyć.
Nic nie jest pozrzucane.
Co to jest? A, kamera. To nieważne. Tutaj może coś? Nie, tutaj też nic nie ma. Jestem ciekawy, jeżeli już nie możemy wyjść, to czy coś możemy zrobić z tym i jakoś uciec.
Cholipcia.
Pewnie może trzeba uciekać i zamykać drzwi za sobą.
Może być.
Ja chowam się do szafki, powiem ci. Okej, tutaj nic nie ma, to ja byłem.
Co to było? A, bo się przestraszyłem.
To patrz to, patrz to, wejdź sobie do garażu. Chodź, chodź, chodź. Jak będzie nas gonił, to się zamykamy.
<laughs> Dobra.
Słyszałem go! Jest na prawo, jest na prawo!
Mordo! <laughs>
Widzisz go? Zginąłeś?
Możliwe.
Gdzie? O kurde. I co teraz mam zrobić?
No musisz go znaleźć sam.
Nie mam żadnych dowodów.
Dobra, my sobie pochodzimy za tobą.
Okej, no tylko widzisz.
Nie, nie widzę.
A, no dobra, dobrze mnie to informuje. Bo normalnie go będziesz widział.
<laughs>
Dobra, ja muszę... Nie, zostaw mnie!
Czekaj, czy ja go gdzieś widzę? Widzę go.
Idź sobie, idź sobie, idź sobie.
Idzie sobie za tobą.
Kurwa mać.
Idzie.
Nie.
Stał tu przed drzwiami przed chwilą. <laughs>
O, drzwi mi otworzył jakoś, nie wiem.
No nie no. Tak, taka przegrana.
No dobra, będziemy musieli się nauczyć.
Dobra, no to co? No to chyba w kolejnym odcinku już pokażemy, jak gramy trochę lepiej.
No ja myślę, że tak samo, tak więc.
Zagramy sobie parę gierek teraz jeszcze, żeby ogarnąć. No i widzimy się w kolejnym odcinku, więc siema wszystkim.